Hej, hej, tu Karinka. Idziemy właśnie po koleżankę. Robimy Stefanowi niespodziankę. On myślał, że jedziemy tutaj po kolegi dla mnie, a tu jedziemy po koleżankę dla nas obojga.
Ciekawe, czy też będzie zaskoczona. Okej. Dobra, ciach.
Moja morda kochana. Moja morda, moja żaba mała.
<laughs> Jesteśmy, idziemy do Stefka i ciekawe, jaki on będzie zaskoczony.
Zobaczymy, co on zrobi.
Jaka stylowa.
Powiedzieliśmy my tylko chwilę coś załatwić, a tu będzie niespodzianka.
O to mi chodziło.
A on się nic nie domyśla.
Dobra. Aga, co on tu robi?
Konia my cię zrobili.
No dobrze.
Dzień dobry, kochanie.
A, dzień dobry.
Jak tam opalanie?
Tak patrzę, co za esencja idzie stamtąd i ten, no pogoda jest, do opalania. Dobrze. A, to jest nie taka niespodzianka, nie wiadomo od kogo do kogo.
My specjalnie my to już planujemy od czwartku.
Dobre. Też dobre. Ale <laughs> ty fajnie to grałaś, bo ten Mario, a, bo ten Mario to nie odpierdol tego, to on tam, to siam to, ty fajnie się to, no
No chodź, moje słoneczko, do mnie, no chodź, no co?
normalnie jestem dość podejrzliwy, ale kurde, też mi za chuja, nie?
Stefan mówi, że jest dosyć podejrzliwy i powiedział, że jestem fajna aktorka.
Ale tego nie wiem, to mi się za chuja nie spodziewał.
Fajna aktorka jestem, <laughs> bo zagrałam.
Nie właśnie tak patrzę, kurde, tą torbę gdzieś widziałem, nie? Tak Mario niesie tą torbę. Ja on taką torbę wykrzasty. Ja on taką torbę wyczasty.
Udało się.
Ja myślę, skąd taka licencja idzie?
Żaba moja.
Patrzę, skąd taka licencja idzie? A tak później patrzę, ty, <laughs> skąd ją znam? Ty się odjebała, ej.
O Jezu.
Czyli plan.
No, plan wyszedł, jest spoko.
I zaś się do czego przytulać.
I teraz będziemy miło spędzać czas razem na Pogorii, a jutro w Katowicach.
Ja?
Więc zapraszam do lajkowania, subskrypcji i trzymajcie się. Narka.
Co? Co masz?